W dzisiejszym odcinku, ósmy odcinek, no już możemy zagra- e, nagrać, e, także znowu przygody. Dobra, i nie jestem impostorem, jestem crewmate'em. Oj, gdzieś był Poded Green. A to ciekawe. Jak no, crewmate jest to nudno, crewmate. Naprawdę. Wiem, że na mnie zagłosują. Napiszcie w komentarzu, czy na mnie zagłosują, czy nie. To czerwony. Aha, czerwony. To czerwony. Aha, czerwony. Ej, jak to chwila? Ja jestem czerwony. Co jest? Nikogo nie zagłosowałem. O co chodzi? To nie ja. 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 Ja głosuję na tego żółtego. Ja myślę, że mu, no zrobię kabelki X D. No nie no. Jakiś... Nie! Wywaliło mnie z gry. Co szkoda, chudy sp... Chudy sklep. Uń. To ten Simon mówi. Mam nadzieję, że przejdę to. Powoli. I udało się. To było proste dla mnie. No i mamy w końcu nasz kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No i uda się. Elektryka. O, o dwa idziemy. Elektryk. O, tutaj jest żółty. Aha. Mhm. Dobra, będzie robił kabelki. Aha. Ajaj. Myślałem, że zielony był impostorem. No i czekamy. Się zadują. Dobra, moi drodzy, byłem pięciu graczy i żadna nie wystartowała, więc wkurzyłem. Dobra, może... Yy, dobra. Dobra, polskie. Yy, dobra, polskie. Yy, dwóch, yy, dwóch impostorów, playersów. E, playersów jak najmniej. Mogę dać osiem. No dała szansa.
Zaraz popracujemy. Mhm. Emergency cooldown. pięć sekund. Voting time kurde na piętnaście sekund ilość tam. Animals voters. Player speed. O. No to będziemy chyba speedrunować. No. Impostory e, mają e, dosyć mało widzę. Wow, ale jest, ale speedrunuje. Teraz normalnie jestem szybki jak Zygzak McQueen. Eh, nie. Jaki mogę zrobić jeszcze speed? Wow! Wow, kurde! A może dodaj, mm, może na dużo? <laughs> No czemu by nie? dwadzieścia pięć iks. Może taki? Aha. No dobra, może na, może, no my może teraz na jakiś lepszy speed. O, może taki. Wow, dobra. Może, a może jeszcze, jeszcze bardziej. Może zmniejszę może jeszcze ilość tasków. Jeszcze o więcej postra. Może pokombinujemy, żeby tak nam nie skomplikowało.
No. Moi drodzy, już czekam tutaj minutę, więc no. Jestem młody, jestem zawiedziony, zagramy sobie normalną grę. Ja dołączę nowe. O, jest kolejna osoba. Return Game. No i daj się na te o. Crewmate, serio. O, jest winner. O, dosyć mało jest tych tasków. Nie wentuję. Apteczkę. O nie, o nie. Nie, nie, nie. Kurde, naprawdę dwóch było ich.
Kiedyś nagram sobie może yy, podróbę yy, Among Usa yy, na moim kanale. Aha. Dobra, ma. Sam głos. O! O! Ajajaj. Okej. No i jakiś uno. Jakiś no dziwny. No i tak się. Gdzie?
No i uwaga. No i... Nie. Tak. Nie wiem. No nie. Aha, no to fajnie. O, jest forest green. I szybko czerwony. No i mam czerwony. Dużo tych forest greenów występuje nam w grze. O nie, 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 nie, nie. No dobra. Szybko zgłoszę emergency. Dobra. Zgłoszę emergency, a ja szybko się tutaj... O, ukryję. O! Task Venta. No dobra. Ojej. Jest zaraz będę <gasps> ratować. Nie ma co zgłosić. To działa. O, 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 nie, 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 nie. Halo? Czemu ty tak stoisz? No. Nie no, muszę lecieć się. No kolejku. Mhm. Aha. Dobrze, że nikogo tutaj nie ma. Naprawdę. No i dobra. Aha, tak delikatnie.
Aha, jeszcze o dwa. The clue. Electrical dispute. O, o. No, no nie, no nie. Aha, no to ładnie. No dobra, szybko idę. Dobra, idę, idę sabotaż naprawić. No, mam nadzieję, że będzie jakiś nie. O, dobra, naprawili. Naprawili. Dobra, nie może. Już się nie martwimy. Matko jedyna. Mm. Tutaj będzie bezpieczniej. A tak guys. Fastest doing. Fastest doing. Okej. Coś mi się zmienił język. E, dobra. Dobra, mamy czas. Dobra. Dobra, nie zauważył mnie. Hmm, dobra, muszę... A. O, no dobra. Po prostu okej. I pyk. O, naj, lights. Najgorzej. Lights najgorzej. To, że... że co? Może włączę. Lights najgorzej. I szybko. I szybko idziemy. Wraca szybko. No dobra. <gasps> Nie, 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 nie widział mnie, nie widział mnie, nie, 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 nie. Uciekam, uciekam, uciekam. A może mnie zaraz yy, dorwać. O nie. Aha, teraz do elektryka. Spokojnie, spokojnie być. Spokojnie, spokojnie. Dobra, nikogo tutaj nie ma. Tak jest, udało mi się. Zrobiłem wszystkie taski. Dobra, idę. Może naprawić sabotaż. No nie, no tutaj. No serio. Serio.
No tutaj. O, dobra, naprawili. Dobra, nie mogę się już martwić. Okej, może ja chciałam troszkę poobserwować kamerki. Dobra, jak? No ja by troszkę poglądał sobie kamerki. Ja może, ja bym zrobił może by kamerki. Okej. <gasps> Nie, nie, to nie ja. No, żartujesz. Zielony. Aha. Hu, hu, hu. Wu, wu. Dobra, i cyk, pyk, pyk i... Co? E, on robi gu... O! Okej. Dobra, starego wyrzuci. Naprawdę, naprawdę serio nie zrobiliście taski? No dobra. Ja zrobiłem wszystkie taski, a inni dali się... Dobra, okej, ja to troszkę kamerki poobejrzał. Mhm. Mm, nie zabije mnie. Dobra, dobra, pomarańczowy wiem, że jest chyba czysty. Dobra, jest czysty. O nie, ten chyba jest nieczysty. E, kto jest czysty? Dobra, czarny jest czysty. Mhm, jako najgorzej. Oh my god, dobra, nie widział, nie widział mnie. Nie? No dobra, a. Zauważył, że ja obserwowałem kamerki. O. On przeszedł. A co jest? Biegnie, biegnie. Papa, baba, baby. A ci papi munianiu? Idzie, siupapi munianiu. <laughs> O nie. A on myślał, że można wyłączyć te kamerki. Dobra, jestem bezpieczny. Jak przestan... O! Dobra. Nie widać czarnego.
Ja zrobię kabelki. Light, e, co się stało? Lights. Najgorzej. Dobra, szybko. O. Tu. Aha, dobra. Uświetlili. Tak jest! Od impostor chyba. Zrobiliśmy chyba wszystkie taski. Dlatego wygraliśmy. Aha, zrobiliśmy. Aha, dlaczego? A, wiem dlaczego. Impostor się odłączył. Najgorzej. Good, good job. Ale dużo osób. Ile tutaj się kręci. Ojej. No dobra. Jestem stary. O nie no. Nie, teraz. No mnie na e, good. No chyba. Jest wreszcie impostor. No, pierwsza gierka z impostorem. Dobra, i... Dobra, okej, jakby opolował. O, chyba. Dudbie. Tak! Oh my god. <laughs> Tak, ja go nie zabiłem. Amarillo. A, żółty.
Zero. Co jest grane? No nie wiem, co jest nie tak. Nie wiem, no szary. Naprawdę nie wiem, co jest to nie tak. Krzysiu na oczach to był. Nie! Przegraliśmy. Nie no. Jasny zielony, uspokój się, stary, no co mówisz? No i okej, jakby chciał troszkę poobejrzeć te kamerki. Mam pomysł, mam pomysł. O. Tak będę iść. O. I ja ucieknę. Tutaj się odrodziłem. Ta dog. Aha. Reaktor. Coś tam. Ten reaktor coś tam. Ten reaktor. Będę down. Meltdown. In. Orange or cell. A. Aha. Tak jest. Easy. Dobra, easy. Tak jest, wygraliśmy. Aha, przed końcem no yy, uciekł. Taki skubany. Także gierka bardzo mi się bardzo podobała. Tak bardzo już ona jest naprawdę super. Polecam ją bardzo. Do następnego odcinka i cześć.